Dlaczego Polski nie stać na dalsze rządy PiSu? Dlaczego PiS jest za drogi dla nas wszystkich? Policzmy, a przynajmniej wyliczmy. Z powodu wojenki rozpętanej przez PiS przeciw Brukseli odjechało nam już 5 miliardów euro zaliczki na Krajowy Plan Odbudowy. Tych pieniędzy nie zobaczymy długimi miesiącami, a są Polsce dramatycznie potrzebne. Codziennie naliczane są miliony złotych kar za Turów i za łamanie zasad praworządności. PiS tych kar nie płaci, więc zostaną odebrane ze składki członkowskiej, jaką Polska płaci do Unii Europejskiej. W błoto poszło kilkadziesiąt milionów złotych na wybory kopertowe Sasina. W błoto poszło kilkadziesiąt milionów złotych za zerwany przetarg na śmigłowce przez Macierewicza. Z powodu fatalnych decyzji Rady Polityki Pieniężnej i jej członków powołanych przez PiS, dziś inflacja szaleje. Teraz RPP na gwałt podnosi stopy procentowe, co wywraca świat do góry nogami wszystkim, którzy mają kredyty. Polski Ład, tak zwany Polski Ład, najbardziej chaotycznie i po amatorsku powstający program gospodarczy w historii Polski, dziś odbiera część pensji ogromnej rzeszy Polaków. Przede wszystkim zaś odbiera im poczucie bezpieczeństwa, poczucie, że dadzą radę w starciu z narastającą drożyzną. Wczoraj Jacek Sasin zapowiedział, że rząd na gwałt pisze projekt ustawy, która ma ograniczyć skutki dramatycznie rosnących rachunków za gaz. Bo, jak powiedział Sasin w imieniu rządu, my się uwijamy. Wy się nie uwijacie, wy się zwijacie z każdym dniem coraz bardziej. Kończcie już tę zabawę. Polski na was nie stać. PiS jest dla Polski za drogi.